Dwa drony, dwie rozbudowane wersje combo z dodatkowymi bajerami i dwie niemal porównywalne ceny. Oto starcie D J I F P V i D J I Air dwa S. Który z nich jest lepszy i który powinieneś kupić, jeśli interesujesz się lataniem i filmowaniem z powietrza? Oto nasze szybkie porównanie tych dwóch niesamowitych dronów od D J I. No tego D J I jeszcze nie robiło. Oto modularny dron sportowy do lotów F P V, czyli z widokiem z pierwszej osoby. Co w nim takiego nadzwyczajnego? A choćby to, że ta maszyna próbuje pogodzić sprzęt czysto sportowy z platformą do filmowania z powietrza. I to ekstremalnego filmowania, bo zakres ruchów i jej możliwości wykraczają daleko poza to, co dotąd widzieliśmy. Zresztą sami zobaczcie, jak D J I F P V prezentuje się obok mającego już swoje lata drona wyścigowego Walkera Runner dwieście pięćdziesiąt. Niebo a ziemia, prawda? Po pierwsze mamy tu dwunastomegapikselową kamerkę z ultraszerokim polem widzenia stu pięćdziesięciu stopni, stabilizację elektroniczną Rocksteady i możliwością nagrywania filmów cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Do tego mamy świetne gogle, nowy specjalnie zaprojektowany do tego drona kontroler, system wykrywania przeszkód, technologię OcuSync trzy zero oraz potężny napęd potrafiący wycisnąć w trybie manualnym nawet sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Co tu dużo mówić, we wprawnych rękach D J I F P V to generator zapierających dech w piersiach ujęć. No i właśnie, we wprawnych rękach. Nie da się bowiem ukryć, że tryb manualny bez jakichkolwiek wspomagaczy lotu wymaga nie lada umiejętności. Dlatego też, by dać nam namiastkę lotów wyścigowych, a jednocześnie oswoić z pilotażem w goglach F P V, producent wyposażył tego drona w dwa dodatkowe tryby lotu. Normalny, który nie różni się zbytnio od tego znanego z innych maszyn D J I, i wspomagany sportowy. Co więcej, nad naszym bezpieczeństwem czuwają tu specjalne dodatkowe funkcje, których próżno szukać w innych dronach sportowych. Jakie? A choćby odbiornik systemu A D S B, ostrzegający przed innymi statkami powietrznymi w okolicy, funkcja automatycznego powrotu do miejsca startu czy system wykrywania przeszkód. Warto jednak w tym miejscu dodać, że w odróżnieniu od innych dronów D J I ten model nie zatrzymuje się automatycznie przed przeszkodą, a jedynie przed nią zwalnia i to do nas należy reakcja na zagrożenie. Na szczęście producent i to przewidział, wyposażając kontroler w specjalny przycisk pauzy, który w nagłych przypadkach może zatrzymać drona w miejscu. Oczywiście są jeszcze i inne wspomagacze, choćby opcja znajdź mojego drona na wypadek, gdybyśmy nagle utracili podgląd wideo z maszyny. W takim wypadku aplikacja pokaże nam na mapie jej lokalizację i ostatnie dziesięć sekund nagrywanego filmu. Warto w tym miejscu dodać, że w przypadku D J I F P V możemy rejestrować obraz i na dronie, i na goglach. Co ciekawe, na goglach mamy nieco niższą rozdzielczość tysiąc czterysta czterdzieści p, ale dodatkowo mamy też dźwięk. Po co to wszystko? A choćby po to, by w razie problemów móc odtworzyć ostatnią drogę naszego B S P.
Jest jeszcze jedna nietypowa rzecz związana z D J I F P V. Ten oto kontroler. Wygląda on może dość niepozornie, coś jak komputerowy joystick bez podstawy, ale za jego sprawą możemy sterować dronem jedynie ruchami ręki. Czy to wygodne? A i owszem. Czy nada się do sportowej zabawy? Ciężko powiedzieć, może po kilkunastu godzinach treningu. No ale wszystko jest dla ludzi, a pasjonaci z pewnością znajdą dla tego urządzenia zastosowanie. A oto i nasz drugi zawodnik D J I Air dwa S. Dla mniej obeznanych w temacie to logiczna ewolucja modelu D J I Mavic Air dwa, który choć świetny, nie do końca spełnił pokładane w nim nadzieje, a przynajmniej nie w wersji europejskiej, gdzie trafił wykastrowany bez odbiornika A D S B i funkcji AirSense ostrzegającej przed nadlatującymi statkami powietrznymi. Nowa wersja ma więc już w standardzie obie te rzeczy, plus kilka naprawdę niezłych nowości, które wspólnie czynią tego drona jedną z najnowocześniejszych maszyn bezzałogowych dostępnych dla przeciętnego Kowalskiego. Mamy tu więc jednocalową matrycę, niemal jak w Mavic dwa Pro, choć tutaj potrafi ona nagrywać filmy nawet w pięć cztery K i robić dwudziestomegapikselowe zdjęcia. Mamy też dwa nowe, skierowane lekko w górę czujniki systemu wizyjnego wykrywającego przeszkody w najbliższym otoczeniu. Mamy w końcu transmisję sygnału po OcuSync trzy zero, co gwarantuje jeszcze stabilniejszy podgląd niż poprzednio. To oczywiście nie wszystko, bo jest jeszcze nowy Active Track cztery zero, który ma zapewnić lepsze śledzenie wyznaczonego celu, jest dziesięciobitowy H D R i opcja tworzenia stabilizowanych hyperlapsów cztery K. Co ciekawe jednak D J I Air dwa S próbuje uderzać w nieco bardziej profesjonalną nutę, nie tylko tą jednocalową matrycą, ale także dorzucając do znanych już inteligentnych trybów lotu kilka nowości w postaci tak zwanych master shots. Dron filmuje wówczas zaznaczony obiekt, wykonując przy tym dziesięć różnych manewrów, które później możemy dowolnie wykorzystywać, bądź też zdać się na apkę D J I Fly, która połączy wszystkie ujęcia w jedno ciekawe wideo. Czy D J I Air dwa S ma jakieś minusy? Jasne, że ma, bo czy jest jakiś dron, których nie ma? W tym przypadku trzeba sobie zdawać sprawę, że choć D J I Air dwa S oferuje możliwość nagrywania w cztery K w pięćdziesięciu klatkach czy tysiąc osiemdziesiąt p w stu dwudziestu klatkach, to w każdym takim przypadku kamerka wycina część kadru, korzystając jedynie z części matrycy. Problemem może też być wspomniany system unikania kolizji, który działa niestety jedynie w rozdzielczości cztery K i niższych, maksymalnie trzydziestu klatkach na sekundę, przynajmniej jak na razie. Dla kogo jest więc D J I Air dwa S, a dla kogo D J I F P V? Dobre pytanie. Mimo sporych zmian na lepsze, D J I Air dwa S to wciąż dron do bardziej amatorskiego filmowania. Łatwy i przyjemny w obsłudze, z dużymi możliwościami, jeśli chodzi o nagrywanie ciekawych ujęć i robienie zdjęć, ale wciąż gdzieś po środku stawki. Jeśli więc szukasz niezbyt ciężkiego drona, by utrwalać wspomnienia z podróży, wypadów za miasto czy choćby wycieczek rowerowych, to D J I Air dwa S może być nawet do tego za dobry. No ale wszystko zależy od tego, czego wymagamy i jakie mamy uprawnienia. W tym przypadku możemy mieć jednocześnie i rozdzielczość pięć K, i świetny system antykolizyjny, i pełną świadomość sytuacyjną o okolicznym ruchu lotniczym, i całe mnóstwo innych bajerów, ale ze względu na wagę przekraczającą pięćset gramów, by latać, powinniśmy mieć na tę chwilę już uprawnienia A dwa. Trochę inaczej jest w przypadku D J I F P V. Zwarta konstrukcja, niebywałe osiągi, fenomenalne gogle z wyjątkowo stabilnym podglądem i pełny tryb manualny mają przekonać nas, że to prawdziwy wymiatacz. Super nowoczesny dron wyścigowy. Problem w tym, że nie do końca jest to prawda. Dron wyścigowy to nie tylko szybkość i akrobacje, to także łatwość naprawy. Wypadki są po prostu wkalkulowane w ten sport. Wiem, bo kilka lat temu sam bawiłem się dronami F P V. Z tamtych czasów została mi właśnie ta Walkira Runner dwieście pięćdziesiąt. Dacie wiary, że zaliczyła kilka potężnych gleb, a mimo to jedyną rzeczą, którą w niej uszkodziłem, była bateria śmigła? Niestety D J I F P V jest sporo cięższy i wybacza dużo mniej, o czym zresztą przekonał się już nie jeden jego nabywca. Większość z nich zresztą nie omieszkała pochwalić się swoim wyczynem na YouTubie. Dość powiedzieć, że jak rozwalisz tego drona, to się pewnie zapłaczesz. Nawet jak wykupisz ubezpieczenie producenta, czyli tak zwane D J I Care Refresh, dodajmy tylko za niemałe pieniądze, bo roczny plan to kwota rzędu dziewięćset dziewiętnaście złotych, a dwuletni prawie tysiąc pięćset, to koszt pierwszej naprawy wyniesie Cię tysiąc dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, a potem będzie to tylko rosło. A trzeba pamiętać, że maksymalna ilość wymian to trzy i to w planie dwuletnim. Ktoś powie pewnie teraz, że skoro stać nas na drona za prawie siedem tysięcy złotych, to i na późniejsze koszty naprawy powinno stać. Niby tak, ale skoro są dużo tańsze alternatywy, co takiego szczególnego przemawia akurat za D J I F P V? I tak oto doszliśmy do sedna, bo D J I F P V to tylko z pozoru dron wyścigowy. Owszem, potrafi on rozpędzić się do tych stu czterystu kilometrów na godzinę i robi ewolucję, ale wszystko to ma służyć zupełnie innemu celowi niż ściganie się na torach. D J I F P V to bowiem przede wszystkim platforma do ekstremalnego filmowania, udana, ale i bardzo wymagająca. W tym przypadku liczą się umiejętności i obowiązkowa obecność obserwatora przy każdym locie. Lepiej więc mieć to na uwadze, decydując się na zakup tego modelu.